Czego efektem ma być przewidywana zmiana w dostępności do zabiegów wszczepienia endoprotezy?
Polega to na uwolnieniu kontraktu protezowego i mamy możliwość wykonywania większej ilości tego typu zabiegów.
Ile zabiegów tego rodzaju wykonano dotąd w mieleckim szpitalu?
Średnio wykonywaliśmy pierwotnych endoprotezoplastyk około czterystu rocznie. No w tej chwili nie ma limitu, więc na pewno będziemy się starać wykonywać więcej tego typu zabiegów. Natomiast wymaga to zaangażowania i większej ilości osób, poświęcenia większej ilości czasu na tego typu zabiegi, więc najprawdopodobniej będziemy także operować popołudniami.
Czy znaczna różnica w dostępności do endoprotez będzie odczuwalna od razu?
To jest trudne pytanie, bo, bo okres oczekiwania na planowy zabieg operacyjny w tej chwili wynosi około czterech do pięciu lat, więc te zaniedbania są bardzo duże, więc nawet jeżeli my będziemy operować popołudniami, to, to tak szybko nie da się nadrobić tych, tych zaległości i, i w sposób znaczący skrócić tych kolejek, ale na pewno warto to zrobić, bo, bo każdy pacjent, który cierpi, to, to wymaga po prostu szybkiego, szybkiej operacji i przywrócenia go do normalnego trybu życia.
W jakim wieku są zazwyczaj osoby oczekujące na wszczepienie endoprotezy?
W tej chwili zarówno osoby młode, jak i osoby w wieku starszym wymagają tego typu zabiegów. Od pewnego czasu widzimy taki trend, niestety, bardzo dużych i szybko narastających zmian zwyrodnieniowych, czy, czy wręcz jałowej martwicy głów kości udowych u młodych pacjentów i ci chorzy wymagają rzeczywiście bardzo szybkiej operacji.
Jak rozpoznać, że możemy mieć tego rodzaju problemy?
Pierwszymi takimi objawami to jest przede wszystkim ból, ból w okolicy pachwinowej oraz chód, utykający chód, więc na to należy zwrócić uwagę i, i, i w miarę szybko zgłaszać się do nas, żeby zrobić podstawową diagnostykę. Aczkolwiek myślę, że, że taką diagnostykę także może wykonać lekarz rodzinny, kierując pacjenta na podstawowe badanie, jakim jest wykonanie zdjęcia rentgenowskiego, czy stawów biodrowych, czy stawów kolanowych.
Czy istnieje codzienna profilaktyka takich schorzeń?
Oczywiście, no, zdrowy tryb życia, unikanie nadmiernych obciążeń, dbałość o wagę, to są takie rzeczy, które, które każdy z nas powinien, na które każdy z nas powinien zwrócić uwagę i dbać o siebie.